Cześć, dzień dobry, tu Anai. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. I znowu będzie to film produktowy. Chciałabym Wam pokazać dzisiaj kilka produktów, które pojawiły się ostatnio na naszych półkach. Są to produkty nowe, przynajmniej nowe w naszym sklepie, więc pomyśleliśmy sobie, że fajnie będzie Wam pokazać je z bliska i no tak troszeczkę przybliżyć, pokazać co i jak. Na początek chciałabym Wam pokazać takie elementy gotowe, wycięte, zapakowane w opakowania. Zacznijmy może od tego zestawu. To jest zestaw z ramkami kwadratowymi. I tak, opierając się na informacji od producenta, w zestawie jest 48 elementów. Pozwólcie, że nie będę tego liczyć. I przede wszystkim mamy tutaj ramki. Ramki takie kwadratowe w różnych rozmiarach. Są takie ramki mniejsze i są ramki większe. One też mają z różnych stron te takie, nazwijmy to, zakładki indeksujące. Mamy tutaj w zestawie również takie zakładki luzem, więc można je sobie na przykład skleić razem i jakby podbić to wrażenie, że tutaj jest właśnie taki przyczepiony element, a można też je po prostu wykorzystać w jakiś inny sposób. Mamy tu też takie elementy typu tło. I one są zarówno w takich kształtach, powiedzmy, bardziej regularnych, jak i widziałam tutaj takie elementy z wycięciami, czyli takie, wiecie, bardziej artystyczne. Jest tych elementów tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. No tak jak powiedziałam, 48 elementów. Te tła też są w mniejszych i większych rozmiarach, więc naprawdę jest tutaj w czym wybierać. I na pewno będzie to taki produkt, który jak kupicie, no to spokojnie, spokojnie starczy Wam na długo. Ten sam produkt mamy w formie takich podłużnych ramek, prostokątnych. Wygląda to mniej więcej w taki sposób. Patrzę, już sprawdzam, czy tutaj są różne rozmiary. Chyba nie. Wszystkie wyglądają na podobny rozmiar. Mamy tutaj też tła. I znowu pojawiają się właśnie takie ciekawe z takimi wycięciami. Tutaj w zestawie jest 30 elementów, czyli troszeczkę mniej, no ale są one większe. I tak samo mamy też te dodatkowe zakładki indeksujące, czyli możemy sobie z takiego zestawu wykorzystać zarówno tła, zarówno te ramki, jak i te zakładeczki i można to wykorzystywać razem, a można po prostu podzielić sobie na różne prace i to wykorzystywać. Mamy tutaj jeszcze taką informację, że w sumie jest tutaj 30 elementów. Każdy wzór powtarza się dwa razy i mamy 10 ramek z zakładkami 12 pojedynczych samych zakładek i 8 mat pod zdjęcia, czyli tych większych prostokątnych kawałków. Tutaj mamy produkt, który jest podobny, ale jest troszeczkę bardziej urozmaicony. No i tutaj z kolei tych elementów jest 6, czyli no, znacznie mniej, ale tak jak powiedziałam, one są dużo bardziej urozmaicone. I tak, mamy tutaj cztery ramki. I słuchajcie, te przeszycia są prawdziwe. To znaczy nie jest to nadruk, nie jest to jakiś taki dodatek narysowany, tylko są to najprawdziwsze, prawdziwe przeszycia. Więc wow, po prostu efekt no, niesamowity, powiem Wam szczerze. I mamy tak dwie duże ramki i dwie mniejsze. Oraz zauważcie, że tutaj się bardzo dużo dzieje. Kształty tych ramek są takie bardzo mocno poszarpane, jakby tak jakby wyrwane z papieru. Mamy tutaj właśnie jakieś pismo takie jakby książka telefoniczna może, albo jakieś gazety. No, niesamowite, powiem Wam szczerze. Chyba się nie spodziewałam. Przeczytałam, że są przeszycia, no ale jakby dopóki one były zapakowane w woreczku, to wydawało mi się, że te przeszycia po prostu są w jakiś sposób nadrukowane, a to są prawdziwe, najprawdziwsze maszynowe przeszycia. Wow. I kolejny produkt. To są też takie ramki, ale to są chipboardy, czyli takie ramki na tekturce. Tutaj z kolei mamy 25 elementów. I tak, mamy rameczki. Zauważcie, że one już są, nie wiem, czy mi złapie ostrość, złapie. To są po prostu już takie podklejone tekturką, wydrukowane ramki. Fajne, bo dosyć takie matowe w wykończeniu. Fajne, fajne w dotyku. Mamy tutaj ramki prostokątne, mamy ramki kwadratowe, są mniejsze, większe. Jest tego sporo. Jest tutaj, słuchajcie, 12 ramek, więc całkiem sporo. I do tego są jeszcze dodatki. To są takie małe klamerki. Tych klamerek jest 10. I oprócz tego są takie jakby zawieszki. To wygląda jak wstążeczka. Można to sobie, słuchajcie, zobaczcie, tak przyczepić gdzieś przy rameczce. Myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Wygląda, jakby właśnie było przyczepione jakimś takim, wiecie, z ćwiekiem starym, podrdzewiałym. Bardzo fajny pomysł. No dobra, a kolejny produkt, który tutaj mam, to są takie die-cutsy, laser cutsy, takie zestawy z elementami, które są wycięte, a raczej nacięte, bo one są na arkuszach. Zaraz Wam pokażę co i jak. I mamy tutaj 6 różnych zestawów. Szybciutko postaram się Wam pokazać, na czym dokładnie to polega. Jak wyjmujemy sobie z opakowania, to po pierwsze mamy okładkę. I tutaj jest ta okładka, na której są przedstawione te wszystkie elementy, które są w środku, a z drugiej strony ona ma też jakieś nadrukowane elementy, więc nic się nie marnuje. Tę okładkę spokojnie możemy sobie wykorzystać, powycinać po prostu te elementy samodzielnie. Fajny pomysł. A w środku mamy dwa arkusze i z tego, co zdążyłam się zorientować, każda z tych kolekcji, bo to są różne kolekcje, ma w innym kolorze to tło, które jest jakby z drugiej strony. W środku są takie dwa arkusze 30 na 30 i już Wam pokazuję. Zobaczcie, jak bardzo to jest szczegółowe, jak pięknie to jest wycięte. Tutaj w tym pierwszym zestawie mamy takie różne fioletowo, pomarańczowo, kolorowe rzeczy. Są tutaj takie rameczki, takie etykietki. Są różne takie wzory kwiatowe. Tutaj mamy takie ala bileciki. No powiem Wam, wrażenie jest niesamowite. To jest tak pięknie wydrukowane, matowe, śliczne, takie no, bardzo, bardzo dokładne. Zauważcie też, że te wszystkie elementy, które, jeżeli pojawiają się jakieś gałązki, to te gałązki również w środku są wycięte. Czyli nie ma takiego wrażenia, że jak to wyciągniecie, to będzie białe tło gdzieś tam prześwitywało miejscami, tylko po prostu można to sobie przepięknie wykorzystać. No powiem Wam, niesamowite to jest. Myślę, że bez zobaczenia tego na żywo bardzo trudno jest docenić, jak piękny to jest produkt. Także pierwszy zestaw odkładamy sobie na bok i bierzemy się za następny. Tutaj mamy zestaw numer 2. Znaczy, nazwy ich widzicie sobie tutaj, ja też je zalinkuję w opisie filmu, więc to nie jest zestaw numer 2, tylko ma jakąś określoną nazwę, wszyscy wiemy, o co chodzi. Tutaj znowu na okładce, tak pokazuję Wam bokiem, żeby się lepiej w kadrze zmieścić, bo one są dość długie. Na okładce z drugiej strony znowu mamy jakąś taką etykietę. Tutaj jakiś fajny element do wycięcia, tutaj jakieś bileciki, ramkę, kwiatki. Bardzo pięknie to wygląda. Tutaj kolorystykę mamy taką bardziej zielono-bordową. Znowu zobaczcie, przepiękne są te elementy, takie mocno akwarelowe. I nie wiem, na ile Wy możecie tutaj to zobaczyć, ale no te wszystkie elementy są zaprojektowane specjalnie do tego, żeby być die-cutsami. Tutaj też to doskonale widać na tym bukiecie. Polega to na tym, że w projekcie Tak naprawdę nadruk jest większy, a potem jest wycięty kształt. W wyniku czego mamy taki super fajny efekt końcowy, czyli nie ma żadnych białych ramek. Ja osobiście lubię białe ramki, jak wycinam elementy sama, jak mam takie jakieś, wiecie, arkusze do wycinania. Natomiast no tutaj poza takimi jakimiś bardzo drobnymi, bo tutaj widzę, że no tutaj już są takie gałązeczki, wiecie, że to już no, ciężko byłoby to wyciąć tak, żeby tego białego tła nie zachować. Ale wszystkie te większe elementy, motylki i tak dalej, one mają po prostu taką dodatkową obwódkę koloru, więc tam, gdzie jest to cięcie, zostaje tylko i wyłącznie wzór. No, wygląda to niesamowicie. Tutaj mamy kolejny zestaw, troszeczkę taki bardziej przydymiony i dużo grzybków z tego, co widzę. I tutaj na przykład troszeczkę inaczej wygląda ta okładka, bo ona jest powlekana. Tamte wcześniejsze nie były, a tutaj widzę, że to jest powlekana, jest taka sztywniejsza ta okładka, czyli też w różnych kolekcjach różnie się to układa. I zobaczcie, tutaj są, tak jak mówiłam, tła są w różnych kolorach, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj doskonale to widać, bo te wszystkie drobniutkie elementy, które byłyby w tej bramie, one po prostu są wycięte, ich nie ma. Tak samo tutaj. Wszystkie te takie jakby, wiecie, zbędne elementy po prostu zniknęły. No wygląda to, powiem Wam, niesamowicie. Naprawdę jest to mega, mega jakościowy produkt. I widać to już w tym pierwszym kontakcie, że zostało to super przemyślane, super zaprojektowane. No wygląda to po prostu niesamowicie. Tutaj mamy kolejny zestaw. Podobny nieco do tego pierwszego, ale trochę inny. Też mamy tutaj takie właśnie fioletowe elementy. Też mamy podobne te bileciki i elementy do wycinania, ale nie są to te same elementy. Także też jest tutaj jakaś fajna taka różnorodność. No i te właśnie gałązki, no niesamowite. Powiem Wam, że każdy jeden z tych zestawów wygląda tak pięknie, że mam ochotę je mieć. Tak to jakoś działa, że naprawdę no super. Nadruk jest super, wycięcie jest super, wygląda to przepięknie. Ja wiem, że tutaj się strasznie zachwycam w tym filmie, ale naprawdę, no powiem Wam, że wrażenie jest niesamowite. Tutaj mamy zestaw w troszeczkę innych kolorach. I tak, znowu tutaj mamy okładkę, która jest powlekana, czyli taka troszeczkę bardziej śliska i błyszcząca, to widzicie na pewno na filmie, czyli właśnie różni się to między kolekcjami. I mamy elementy, które są, no znowu, słuchajcie, niesamowite. Kolorystyka jest super piękna, piękne turkusy, piękne zielenie. Nie wierzę, że to mówię, bo wiecie, zielony to nie jest mój <laughs> ulubiony kolor, ale te kwiatki no są po prostu tak cudne, że no szok i niedowierzanie, powiedziałabym. Jest to Absolutnie fantastyczna sprawa. Przepiękne. Przepiękne zestawy. Sama nie wiem, chciałam powiedzieć, że sama nie wiem, na co się zdecydować, ale ja już, nawet jeszcze bez otwierania, już wybrałam swój zestaw. I to jest właśnie ten zestaw, który na pewno tutaj ze mną zostanie. I już sobie z Wami obejrzę, co i jak. Znowu mamy właśnie elementy do wycinania. Tutaj jest gładki, matowy papier, czyli nie ma tego powlekania, które było w tym poprzednim. I znowu zobaczcie, no absolutnie piękny. Ten jest... Mnie tak naprawdę podobają się one wszystkie, ale ten mnie jakoś tak przyciągnął kolorystyką, taką bardzo super pięknie zgaszoną i naprawdę niesamowicie taką stonowaną, ale moje kolory, zdecydowanie moje kolory, bo mamy tutaj, wiecie, róże i niebieskości, jakieś leciutkie turkusy. No wygląda to przepięknie i słuchajcie, ponieważ to jest ten zestaw, który, jak powiedziałam, zostaje ze mną, to ja spróbuję tutaj to wyciągnąć. I na pewno można podziałać sobie tutaj nożykiem. Natomiast ja teraz tak na szybko wyciągam Wam i zobaczcie, ten motylek wygląda tak. Oczywiście są te delikatne takie łączenia na końcach. Je trzeba sobie po prostu albo delikatnie pilniczkiem przejechać, albo zostawić, jeżeli Wam nie przeszkadzają. Ale to, co chciałam Wam pokazać, zobaczcie, jak wyjęłam tego motylka, to ta ramka, ten element, który został, ma nadal ten nadrukowany kolor. I o to właśnie mi chodziło. Oczywiście, gdybyśmy sobie tutaj zadziałali nożykiem, to można to wyciągnąć dużo, dużo dokładniej. Natomiast ja, wiecie, ja jestem człowiek działania i po prostu działam. Zobaczcie, tutaj mamy kwiatek. Żadnego marginesu. Powiem Wam, że ja uwielbiam die-cutsy, natomiast czasami niesamowicie mnie wkurza, jak kupuję taki zestaw i na przykład coś jest źle wycięte i widać taki właśnie biały margines, ale tylko w jednym miejscu, czyli nie mówimy o takiej obwódce. Oczywiście można to sobie dalej samemu dociąć, jakby nie ma tutaj żadnej tragedii. Słuchajcie, muszę jeszcze te kwiatki tutaj wyciągnąć. Zobaczcie. No przepiękne. Fantastycznie to wygląda. Mega super produkt. Bardzo Wam polecam. Zaglądajcie, wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i zapraszamy na zakupy. Pa, pa!